Jak to kto? Każdy chodzi do Lidla pewnie. No może nie każdy, ale ja chodzę. No i jak chodzę do Lidla, no i jak dzisiaj byłam w Lidlu, to normalnie sobie chodziłam, byłam na dziale z przekąskami, no i poszłam na dział ze słodyczami. I szukam jakichś fajnych słodyczy. No i nagle znalazłam coś takiego. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, coś takiego. Jak ktoś wie, no to napiszcie w komentarzach.
Mhm.
O. Jak zjeść żelki 3D do obierania?
Tak.
Ja nie mogę jeść żelków. No ale dobrze, zjemy. Ten jeden raz. Najwyżej zęby mnie będą boleć. O mat. Jak szczelnie zapakowane. Żelki do... Ej. Co? Żelki do obierania? Patrzcie. Ej, matko, ile tego tutaj jest? Mega dużo. No dobrze. Żelki do obierania. Mhm. Niby o smaku mango one są. Ja to zrobię i wam pokażę. I dobra, obiera się. I dobre to. Matko. Ale dobre to.
Muszę, nie wyprzedzaj rzeczy, proszę cię. Proszę cię, bo nic z tego nie wyjdzie, jak będę wyprzedzała rzeczy.
Nie jest to w ogóle chemiczne.
Pierwsze muszę busa sprzedać. Z całym tym dziadostwem.
W środku jest dobre. I ta skorupka taka fajna, ona żelkowa też.
A jak już polecę, o ile polecę, to do domu będę latał samolotem.
Skórka jest dobra. Środek też lepsza skórka.
Rozumiesz? Pojadę tam samochodem. Samochód tam muszę mieć dojazdu.
Bardziej się rozciąga. I no jest po prostu lepsza.
I samochód będę zostawiał, tak? Bo po cholerę ja się całą Europę, nie?
Mega polecam te żelki. Nie wiem, ile kosztowały, ale jakoś wzięłam tak w ciemno.
Jak samoloty są codziennie prawie.
Mega polecam je. I są chińskie, więc no fajnie. A teraz już kończę tego shortsa, więc pa.